Wspominając Jana Pawła drugiego, myślę przede wszystkim o spotkaniach z nim. I najbardziej o spotkaniach, na którym go nie było. One zostały najmocniej w mojej pamięci wpisane, ale o tym chciałem Wam powiedzieć na końcu. Natomiast y, czuję się w takim miłym obowiązku, żeby powiedzieć najpierw o spotkaniach pijarskich. W dziewięćdziesiątym roku, przepraszam, w dziewięćdziesiątym pierwszym roku na wiosnę y, uczniowie Liceum Krakowskiego, odnowionego wówczas, po raz pierwszy pojechali na pielgrzymkę do Rzymu na spotkanie z papieżem. To były bardzo piękne czasy. Karol, papież Jan Paweł drugi miał wtedy więcej sił i Polacy mogli liczyć na prywatną audiencję Ojca Świętego. I tak w tamtym roku i w kolejnych latach uczniowie pijarscy, ja pośród nich, przyjeżdżaliśmy i spotykaliśmy się z Ojcem Świętym w sali klementyńskiej, który miał czas, żeby coś nam powiedzieć, jak zwykle zażartować, zrobić zdjęcie z poszczególnymi klasami. I tak trwało przez wiele lat, dopóki siły Ojcu Świętemu na to pozwalały. Z tymi wyjazdami związanych jest wiele anegdot, między innymi taka, że nie wiadomo z jakiego powodu przy którejś okazji papież zapytał nas, czy przywieźliśmy mu miód. I od tamtej pory kolejne wyprawy pijarskie zawsze dbały o to, żeby przywieźć słoik miodu Ojcu Świętemu, chociaż chyba już nie pamiętał o tym, że o to poprosił. Bardziej osobiste spotkania z Janem Pawłem drugim miały miejsce później, kiedy jako kleryk przebywałem w Rzymie i miałem okazję służyć Ojcu Świętemu do mszy świętej. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku papież, który był biskupem Rzymu i wizytował parafie rzymskie, wizytował również parafię pijarską na Monte Mario. I my jako klerycy byliśmy w asyście. Mnie przypadł zaszczyt służenia Ojcu Świętemu do księgi. W czasie tej liturgii pozostało we mnie takie bardzo piękne wspomnienie takiego bliskiego kontaktu z tym wspaniałym człowiekiem i jego ciepłego uśmiechu, z jakim nas witał, kiedy przed liturgią przyszliśmy się, przyszliśmy go pozdrowić. A te spotkania, na których papieża nie było, to dwa kolejne. Pierwsze miało miejsce w dwutysięcznym roku. Na wiosnę, w marcu, papież beatyfikował męczennicę siostry Nazaretanki z Nowogródka. I jak to zawsze dzieje się po beatyfikacji, grupa, różne grupy, w tym wypadku grupa polska, sprawowała mszę dziękczynną. I papież w drodze specjalnego pozwolenia zgodził się, żeby ta msza dziękczynna dla grup polskich była sprawowana w Bazylice Świętego Piotra przy ołtarzu konfesji, czyli przy ołtarzu papieskim.
I wówczas również ja miałem to szczęście, żeby znaleźć się w asyście na tej mszy świętej. I to szczególne miejsce, czyli ołtarz papieski, na którym ta msza święta była sprawowana, mnie wówczas studentowi teologii pozostawił takie głębokie doświadczenie spotkania duchowego. Nie tyle z osobą papieża, co z jego zadaniem, rolą, charyzmatem, którą pełni w Kościele, z byciem następcą świętego Piotra. I ostatnie spotkanie, do tej pory przynajmniej, miało miejsce już wtedy, kiedy papieża na świecie nie było. I było to spotkanie z Karolem Wojtyłą w jego poezji. Poświęciłem kilka lat zgłębianiu utworów, które pisał jeszcze zanim został papieżem i również tryptyku rzymskiego. I mogę powiedzieć, że dopiero wtedy poznałem go bliżej. Jakkolwiek ta poezja wydaje się trudna w odbiorze, to w takiej dogłębnej, uważnej lekturze pozwala odkryć bardzo bogaty świat emocji, który ksiądz, poeta, biskup zawarł i które dotyczyły bardzo intymnych rzeczy z jego życia, jak interpretatorowi tej poezji wolno się domyślać z jego bliskich związków, z przyjaciółmi, jego tęsknot, jego trudnych doświadczeń. To wszystko zostało przez niego nie tylko przemyślane, ale także przeżyte i głęboko odczute. I to jest niezwykle piękne móc go spotkać również w ten sposób.